Witajcie w kolejnym odcinku po długiej przerwie. Ten projekt, który dzisiaj wykonamy, będzie na sprzedaż, także zapraszam w opis filmu. Główną inspiracją do tego projektu było to oto zdjęcie. My pójdziemy troszkę bardziej w naturalną stronę i stworzymy nasze dzieło z drewna z lasu, mchu, żywicy. Jeżeli w trakcie odcinka będzie coś dla Was niejasne, może chcecie, żebym poruszył jakiś temat szerzej, albo chcecie zobaczyć jakiś projekt na moim kanale, dajcie znać w komentarzu. No i zapraszam w opis filmu, tam też znajdziecie więcej informacji na temat tego, co dzisiaj będziemy wykonywać. No i jeszcze muszę Wam powiedzieć, że serduszko mi się raduje, że w końcu do Was mogę przyjść z nowym materiałem, dlatego jak macie jakieś pomysły, sugestie, dawajcie mi proszę znać. A my tymczasem idziemy szukać dobrego materiału na nasz projekcik. Zaczynamy od znalezienia rdzenia naszego projektu. Pniaczek. Im bardziej zaniedbany, tym lepiej dla nas. Potrzebujemy tylko plastra, grubość około trzy do czterech centymetrów. Tak oto prezentuje się nasza wycięta zdobycz. Drewno docinamy na odpowiadający nam rozmiar. W moim przypadku około osiemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Dokładnie czyścimy drewno z zanieczyszczeń. Najlepiej namoczyć drewno w wodzie i dokładnie przelecieć szczotką. Jeżeli drewno leżało długo na dworze, warto też je oczyścić papierem ściernym, no z niepotrzebnych przebarwień. Przed zabawą z żywicą musimy zamknąć pory w drewnie, ponieważ jakbyśmy wlali żywicę od razu, no to mogłaby dotrzeć w niekontrolowane przez nas miejsca, przez co w drewnie powstałyby pęcherzyki powietrza, które jak się domyślacie nie są mile widziane. Ja użyłem kleju do decoupage, można to pokryć lakierem, żywicą no, czy innym klejącym specyfikiem. Dekoracje. Tutaj szeroka dowolność. Ja postawiłem na rybacką łódkę oraz mostek. Zastanawiałem się nad dodaniem drzewa, ale bałem się, że to będzie już zbyt dużo. Przechodzimy do najważniejszego momentu. Odlewanie z żywicy. Z dociętych elementów z pleksji tworzymy formę i dokładnie zabezpieczamy wszystko klejem na gorąco. Na dole znajdziecie link do żywicy, którą właśnie widzicie. Ja używam żywicy poliestrowej. Podobno epoksydowa jest bardziej popularna, ludzie bardziej cenią, ale ja jakoś się przyzwyczaiłem do tej. Rozrabiamy ją zgodnie z zaleceniami producenta i dodajemy turkusowy barwnik. Żywicę lejemy powoli po ściankach, najlepiej zaczynając od najniżej położonego miejsca. Jeżeli chcecie osobny, dokładny materiał, no to dajcie znać.
Tutaj przeżyłem istny dramat. Plastik nie chciał się odkleić. No, pomogłem sobie palnikiem, ale i to nie było bardzo pomocne. Wstępne szlifowanie, aby uzyskać pożądany kształt, no oraz w miarę płaską powierzchnię. Zdecydowałem, że wypełnię jeszcze inne szczeliny oraz uzupełnię powstałe wcześniej ubytki. W tym celu klejem na gorąco tworzę ramki wokół elementów, które chcę zalać, aby nadmiar żywicy nam nie wyciekł po całym projekcie. Gdy wszystko zwiążę, znowu szlifujemy. Mamy to. Najtrudniejsze jest za nami. Zgrywam się. Jeszcze szlifowanie i polerowanie. Najbardziej znienawidzony przeze mnie etap. Tutaj jeszcze mamy w miarę duże powierzchnie, więc nie ma tragedii. Papiery, jakie używałem, to na wiertarce osiemdziesiąt, na szlifierce sto pięćdziesiąt i ręcznie czterysta. No i z pomocą wody tysiąc oraz dwa tysiące. No i na koniec pasta polerska K dwa. Końcóweczka, czyli nadanie połysku. Idealnie sprawdzi się zwykła spożywcza oliwa z oliwek. Wy możecie użyć dedykowanych środków wedle uznania. Przyklejamy mech i gotowe. Bierzemy kawkę i możemy podziwiać nasz projekt. Teraz część taka poboczna filmiku dla ludzi, którzy doceniają moją twórczość. Jeżeli sam jesteś twórcą, artystą, no to daj znać. Z chęcią wykonam jakiś wspólny projekt. Nie wiem, można zaangażować w to, w to jeszcze jakąś firmę, dotrzeć do jakichś innych twórców. Ja jestem otwarty na e, propozycje. Albo po prostu wymienić się doświadczeniem. Też fajna opcja. A jeżeli jesteś widzem, oglądasz moje materiały, to daj proszę znać, co ch- chciałabyś, chciałbyś zobaczyć jeszcze na moim kanale i co mogę ewentualnie poprawić w tych materiałach. Pomoże mi to w e, tworzeniu dla Was e, materiałów. A dzisiaj to tyle. Jeszcze jedna sprawa, jakiś subik, like do podbicia statystyk. Statystyk. Będę bardzo wdzięczny. E, no i Instagram. Jeżeli tam też jesteście, to zapraszam. Tam ja sam jestem częściej. W tym materiale na tyle. Mam nadzieję, że projekt Wam się podobał. Także to tyle. Cześć!